Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax i na starcie chciałbym odpowiedzieć na jedno z pytań z komentarzy. Mianowicie chodzi o kabel. Tak, jest to kabel z internetu, musimy coś z nim <laughs> zrobić i no niestety musi to jeszcze troszeczkę poleżeć, bo nie ma kiedy się tym zająć tak naprawdę. Druga sprawa to to, jak mój poprzedni film został odebrany. Mam wrażenie, że przez żart, który sobie na początku poczyniłem, który widocznie nie był śmieszny dla wszystkich. I to był oczywiście żart. Ja tak naprawdę nie sądzę, że teleportowanie się do dungeonu sprawi, że gracze poinstalują PoE. Naprawdę. Naprawdę nie jestem taki głupi, jak sobie myślicie. <laughs> Ale żeby była jasność też, to ja od początku mówię i ciągle podkreślam, że to, co dostajemy w sezonach Diablo, to jest od kilku filmów o tym mówię i przed sezonami też o tym mówiłem, że dla mnie wszystko zależy, co będzie w sezonach i ile kontentu będzie dostarczane. To dla mnie od tego zależy jakby moja ocena Diablo. To jest bardzo ważna część rozwoju gry dla mnie, mianowicie content sezonowy. To, czy on zostanie, czy nie. Jestem bardzo niezadowolony z tego, co dostajemy. Dla mnie dostajemy o wiele za mało. Owszem, w sezonie drugim dostaliśmy więcej niż w sezonie pierwszym, ale w sezonie pierwszym było tak mało, że trudno o mniej tak naprawdę. Dostaliśmy trochę więcej. Jestem troszeczkę bardziej zadowolony, natomiast to jest daleko od tego, co ja bym chciał dostawać w tych sezonach. Naprawdę. I to chyba powiedziałem wyraźnie, tak, że to jest za mało i tak dalej. Mianowicie powiedziałem, że zmian jest dużo, bo zmian jest dużo, ale zmiany to nie content. Powiedziałem też, że nie powinniśmy liczyć na wiele, a powinniśmy wymagać wiele, z tym, że na początku się przejęzyczyłem i to zostało oczywiście źle odebrane. Jeszcze raz powtarzam, powinniśmy wymagać wiele, ale na ten moment nie powinniśmy na wiele liczyć i to jest bardzo przykre. I to miało, wydaje mi się, przykry wydźwięk, bardzo smutny, natomiast zostało odebrane tak, jakbym się tym hypował i nie wiem dlaczego, ale okej, rozumiem, jestem w pełni świadom tego, jaki obraz z siebie jako superfana Diablo zrobiłem i mam nadzieję, że tych nowych ludzi, którzy odwiedzili mój kanał, przez pewien okres czasu do siebie przekonam i zobaczycie, o co mi tak naprawdę chodzi. Ja lubię się jarać, lubię się nakręcać, lubię się hypować, natomiast i lubię jak ogólnie pozytywne rzeczy się dzieją, ale jeżeli coś jest nie tak, to oczywiście mówię. Co mi się nie podoba, mówię o tym otwarcie, bezpośrednio i nie potrzebuję nikogo oszukiwać i nie mam za nic płacone, naprawdę.
Cóż, w dzisiejszym filmie chciałbym omówić, przepraszam, jestem dalej chory, nie mogę się cholera wyleczyć od tej cholernej Hiszpanii, mam cały czas katar i zatkany nos, tak mnie to drażni. W dzisiejszym filmie <laughs> zajmiemy się zawartością sezonu drugiego. I w dzisiejszym filmie nie będziemy poruszać zmian w sezonie drugim, jakie dostaniemy, czy w tym patchu. Nie będziemy poruszać tych wszystkich dodatkowych kwestii, które zostaną wprowadzone w tym sezonie. Chcę poruszyć tylko zawartość tego sezonu krwi, tego Season of Blood, czyli to, co przyjdzie i to, co pójdzie z sezonem następnym. Motyw sezonowy, moce sezonowe, bossy sezonowe, rzeczy, które są związane tylko i wyłącznie mechanika sezonowa. Tak jak było to w sezonie pierwszym, były to te serca plugawe i te klatki, co było w ogóle śmiechem na sali i strasznie to oplułem i nie wypowiadałem się o tym w ogóle dobrze. <laughs> I jeżeli by to zostało, to jeszcze pół bidy by było w tym momencie. Troszeczkę zmienione, jakby to zostało, to by jeszcze było pół bidy, bo by to kolejna jakaś tam warstwa była, byłaby jakaś tam głębia, większa troszeczkę. Ale to tego to nie zostało, został sam boss z tego. W każdym razie rzućmy sobie okiem, jak to, moi kochani, wygląda. Mamy tutaj na Maxrollu fajną rozpiskę tego. To jest główny boss sezonowy, jest to Lord Zir, to jest jakiś tam Lord Wampirów. My dołączymy do trójki łowców wampirów. Za dużo fabuły nie znamy, a też nie będę, nawet jakbyśmy znali, to nie będę wam tutaj skracał, bo jakbym miał ją skrócić, podejrzewam, to byśmy już ją poznali całą w tym filmie. Fabuła sezonowa w poprzednim sezonie była bardzo słaba. Jedyne, co było na plus, to polski dubbing tak naprawdę w niej. No, w 100% jestem szczery. Dubbing tego głównego bohatera był bardzo w porządku i <laughs> to jest jedyny pozytyw, jaki ja widzę tak naprawdę. Plot twist jakby z końca tej fabuły to był po prostu kotor się chowa. I mam nadzieję, że zrozumiecie, że to był żart tym razem. Moi drodzy, w tym sezonie dostaniemy 22 nowe moce wampiryczne. Nie są to żadne umiejętności. Są to moce, ja bym to nazwał, jeżeli ktoś grał w World of Warcraft, znowu do World of Warcraft porównuję, ja bym to porównał do glifów umiejętności, jakie były kiedyś, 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 że zmieniają w jakiś sposób nasze całe typy, rodziny umiejętności i nie tylko. Mamy całą rozpiskę, już możemy je przeczytać. Jeżeli będziecie chcieli, to zrobimy taki film, gdzie je sobie omówimy mniej więcej. I te umiejętności Będziemy mogli aktywować jednocześnie 5 z nich. 5 z nich, które będą wspomagały nasz build w jakiś sposób. Na przykład jest tam umiejętność, która sprawia, że kiedy używamy umiejętności związanych z channelingiem, czyli przytrzymywaniem klawisza, to wokół nas się robi taka aura krwi, która tam zwiększa nam obrażenia, zwiększa obrażenia przeciwko przeciwnikom, którzy są blisko nas i tak dalej, i tak dalej. Czyli czarodziejka pod Incinerate może być, powiedzmy, ciekawsza. Jest na przykład moc, która sprawia, że zamieniamy Evade'a, czyli nasz ten taki odskok, na taki skill, w którym zmieniamy się w nietoperza, zadajemy obrażenia, w nietoperza przylatujemy w dane miejsce, zadajemy obrażenia na linii i na linii tej, której przeskoczymy, też nakładamy wampiryczną klątwę, która się jakby kombuje z kolejnymi mechanikami w tym sezonie. I moi drodzy, jeżeli chodzi o te moce, możemy aktywować 5 z nich, natomiast żeby je aktywować, będziemy potrzebowali czegoś takiego jak pakty. To, czym są te pakty, to zaraz do tego przejdziemy. Natomiast, żeby ulepszać te moce, bo każda moc może mieć 3 levele. Zobaczymy, jak to długo zejdzie, żeby wbić na ten trzeci level. Mam nadzieję, że troszeczkę przynajmniej. Żeby wbić na trzeci level, będziemy musieli oddawać Potent Blood. Nie pamiętam, jak to po polsku zostało przetłumaczone. Chodzi o taką jakąś tam wampiryczną krew. I będziemy ładować sobie taki pasek tego skilla. Tutaj widać ten pasek. Będziemy sobie ładować pasek tego skilla, żeby po prostu zbierać tą krew i ulepszać go, żeby on sobie wyekspił się na level trzeci. Coś takiego jak glify, można powiedzieć. Tylko że tym razem będziemy zbierać walutę do tego, a nie zdobywać ją na końcu dunga. Więc tak to mniej więcej wygląda. I levelując te glify, ulepszamy je, wrzucamy sobie w te takie koło, to będzie taka specjalna zakładka tutaj i będziemy mogli mieć aktywnych 5 takich umiejętności, ale będziemy musieli też tych umiejętności spełniać wymagania. To działa jak coś jak w wielu karciankach jest takie coś, że jeżeli chcemy zagrać jakąś kartę, musimy mieć tyle symboli tych, tyle symboli tych, tyle symboli tych. To jest bardzo prosta mechanika, ale przynajmniej w planszówkach się sprawdza, moi drodzy. Ale zanim przejdziemy do paktów, moi kochani, dosłownie sekundka dla sponsora kanału, czyli Eneby. Ha, jak proszę, jak w 8 minucie tym razem wcisnąłem szybciutko. Moi drodzy, na Enebie bardzo szybko, jeżeli kupujemy kartę na PSN, na PlayStation Network, dostajemy 20% cashbacku. Z mojego linku, który Wam wkleję pod filmem, jak sobie wejdziecie, dostajecie za każdy zakup karty PSN 20% cashbacku, to jest bardzo dużo, a karty są w fajnych cenach, bo 70 zł kosztuje na przykład 66 zł, co się bardzo opłaca. Jeżeli chodzi o samą Enebę, moi kochani, no to oczywiście tutaj możecie kupować premiery, możecie kupować sobie preordery, możecie sobie kupować karty doładowujące Xboxa, Battle.neta, PlayStation i całą masę innych.
Ta stronka ma bardzo niskie ceny, to nie jest żaden scam, wszystko jest oparte o bardzo wysoką notę na Trustpilot, który już ma 4,6, kiedyś miał 4,5, więc chyba podrosła. Partnerami są Konami, Team 17, więc to nie jest, wiecie, jakiś tam, że tak powiem, nie powiem tej nazwy tego kraju, ale jakiś tam bazarek sobie internetowy. Nie, to jest duża strona wspierana przez dużych wydawców, moi kochani, i ceny tutaj są dosyć niskie. Czasami premiery zdarzają się w bardzo niskich cenach. Ja osobiście uwielbiam sobie wchodzić i uzupełniać bibliotekę gier tytułami, które po prostu nie zagrałem na premierę, ale sobie weszłem i na przykład dana gra kosztuje 9 zł, 8 zł, 5 zł. Jest to dobra gra, już paroletnia, ale warto ją mieć w swojej bibliotece, być może kiedyś odpalić, tak więc zapraszam. No i oczywiście dla Diablomaniaków jest specjalny cały dział i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam, gorąco polecam, wujek Xazax. Dobra, tutaj nie o tym mieliśmy mówić. Moi drodzy, jeżeli chodzi o te pakty, to działa to w taki sposób, że musimy je spełnić ich warunki. Żeby spełniać te warunki, będziemy mieli, teraz przedmioty będą wypadały z takimi symbolami tych paktów i to chodzi tylko o przedmioty związane z armorem, czyli buty, nogawice, rękawice, klata oraz hełm. Reszta się nie liczy, bronie i biżuteria się nie liczy tym razem. I one nie będą miały żadnych dodatkowych statystyk, nic z tym związanego, będą to po prostu nie wiem, one chyba się nawet nazywają jakieś tam paktowe spodnie, coś tam, coś tam. Nieważne, w każdym razie chodzi nam o te symbole. Są to symbole, one to są tu napisane Ferocity, Divinity and Eternity, czyli taki hełm, taki kielich i czaszka. Takie malutkie symbolki. Mi one osobiście bardzo przypominają karty Boss Monster, jeżeli ktoś gra, to potwierdzi, że takie fajne symbole na tych kartach są. I moi drodzy, te symbole będą symbolizowały to, ile mamy danego paktu. Czyli na przykład tutaj mamy, dajmy na to moc, tę zmianę w wampira powiedzmy, która potrzebuje 5 czaszek, żeby ją aktywować. I my w swoim girze mamy daną ilość symboli, na przykład mamy tutaj dwie czaszki, jeden kielich, tu mamy 3 kielichy, tu mamy 2 kielichy, tu mamy jeden kielich i musimy spełniać daną ilość tych symboli, żeby móc tą moc zagrać. To brzmi jak karty właśnie dosłownie. I teraz tak, żebyśmy nie byli Zdani na te symbole tak bardzo, bo jak oni to zapowiadali, to ja mówię, o matko, przecież będziemy teraz tak żonglować tym ekwipunkiem, żeby mieć te pakty spełnione, że to jest dramat, naprawdę dramat, bo wyleci nam coś fajnego i się okaże, że ma na przykład 3 kielichy, a nam w ogóle kielichy nie są potrzebne i żeby ją założyć, będziemy musieli zdjąć przedmiot, który ma dwie czaszki, które są nam bardzo potrzebne. Ale, moi drodzy, będziemy farmić sobie taką walutę. Tutaj chyba jej nie ma opisanej, a to źle bardzo. Są dwie waluty. Jedna będzie nam nadawała będzie nam moc na przedmiot, znaczy pakt na przedmiot, a jedna będzie czyściła przedmiot z paktów. Czyli będziemy sobie po prostu wrzucali pakt czaszki na przedmiot, jeżeli będzie nam potrzebny, a jeżeli będziemy chcieli zmienić te pakty na przedmiocie, to czyścimy ją do zera i znowu nakładamy pakty. Po prostu takie tagowanie przedmiotów danymi paktami i jeżeli nam nie pasuje, to oczyszczanie ich. I to będziemy farmić sobie na lokacjach, które się nazywają Blood Harvest. Blood Harvest to jest nic innego jak troszeczkę rekolor Helltide'ów. Będą tutaj nam strefę atakować, tylko że to będzie cały czas. To nie jak Helltide, że a tu będzie, a za godzinę będzie tu, a coś tam. Nie, on będzie cały czas, ale będzie zmieniał tylko miejsca. Cały czas. Jeżeli za każdym razem jak wejdziemy do gry, to on gdzieś tam będzie. I tam będziemy robić różne, przeróżne eventy, będziemy farmić tą krew, która jest potrzebna do ulepszania tych mocy i będziemy farmić tam te pakty i oczyszczenia tych paktów. Oprócz tego, robiąc tam eventy, co mi się tutaj akurat, to mi się spodobało, będziemy mieli taką tablicę łowców i tam będziemy sobie zdobywać z niej nagrody. Będziemy wbijać sobie po prostu reputację tych łowców i dzięki temu będziemy sobie odblokować kolejne tiery nagród i tu będziemy sobie zbierać dropy. Tu są legendy, są cache ze sprzętem, są te jakieś prawdopodobnie też skiny. No, taki mały dodatek, naprawdę mały dodatek, ale mnie osobiście cieszy. To jest coś, co wyróżnia ten sezon od poprzedniego. To to, że będziemy mogli sobie te przedmioty jakoś czyścić z tych paktów, będziemy sobie mogli te moce ulepszać, będziemy mogli sobie coś kolekcjonować, będziemy mogli sobie biegać po tych harvestach i będziemy mogli sobie zbierać te rzeczy z tej tablicy. Oprócz tego dostajemy trzech nowych bossów, mianowicie tutaj jest jakiś tam, jak on się nazywa? Jakiś tam król mrozu, jakiś tutaj szkielet taki i Duriel w wersji Uber. Będzie to działało w taki sposób, tylko że tutaj wychodzę poza film jakby, to chcę w innym filmie opowiedzieć, będzie chodziło, endgame jest przebudowany teraz w taki sposób, że robiąc różne aktywności, będziemy zbierać różne materiały, żeby dostać się do właśnie tego Duriela.
Coś jak Ubery w Diablo 2. Z tym, że tutaj są, nie, nie z tym, że tutaj. Te przedmioty, które będziemy farmić, będą handlowalne, że tak powiem. Będziemy mogli sobie handlować tymi przedmiotami do wejść, kluczami do Uberów po prostu, tak w skrócie. I one się od siebie, widzicie, są uzależnione w pewnym sensie, czyli w zasadzie każdy content w Diablo 4 zyskał jakiś dodatkowy, mniejszy cel. Dalej to nie jest znowu to, co ja bym chciał, ale to jest kroczek w dobrą stronę. Widać, że coś im dzwoni w tych ich kościołach. Oprócz tego, no oczywiście na końcu całej fabuły będzie boss i na końcu, później na tierze czwartym będziemy mogli sobie do tego bossa dojść, farmiąc legiony oraz farmiąc world bossy. Będziemy mogli sobie zawalczyć z wersją Uber tego bossa, to moi drodzy, a oprócz tego będziemy mieli takie coś jak specjalnych takich ala butcherów. Będą nas ścigały nasze klony, może nie, to jest źle powiedziane. Będą nas ścigali łowcy wampirów, którzy dołączyli do tej złej strony, i będą chcieli nas okraść z tej naszej krwi. I oni będą się nam po prostu respić, prawdopodobnie też w grupach. I to będą klasy postaci, barbarzyńca, łotrzyk i tak dalej. Z różnymi kombinacjami skillów będą nas atakowały. Mam nadzieję, że będą na tyle, przynajmniej tyle groźne jak Butcher, który później po jakimś czasie się staje w ogóle, nie, że nie jest w ogóle groźny, ale jeżeli przynajmniej przez połowę gry będą nam uprzykrzały w jakiś sposób życie i wymuszały jakąś interakcję czy zaangażowanie, według mnie bardzo spoko i one będą też tam coś specjalnego dropiły, już nie pamiętam teraz co, ale coś w rodzaju właśnie tej krwi. Oprócz tego będziemy mogli zbierać walutę, która pozwoli nam na przyzywanie ich w jakichś tam mocniejszych wersjach. I to w skrócie jest tyle, jeżeli chodzi o sezon drugi. Dla mnie kontentu z... Aha, oczywiście, no oczywiście dostajemy masę nowych... Masę. Dostajemy nowe legendarne moce, 12 nowych unikatów. Mam nadzieję, że w następnym sezonie będzie ich 24, w następnym 48 i tak dalej, i tak dalej. Może coś z tego będzie, idąc tą drogą. Jeżeli chodzi dokładnie o przedmioty i tak dalej, to wszystko zostanie wyjawione za 5 dni, dokładnie 10 października. I moi drodzy, tam oczywiście będziemy to streamować, obgadamy to sobie, jeżeli się wszystko uda, to sobie to obgadamy i jeżeli chcecie podyskutować ze mną na temat tego, co zostało nam przedstawione, zapraszam, moi kochani, dzisiaj na stream MSI Titans. Prawdopodobnie jak już to oglądacie, to on już trwa, więc zapraszam na kanał MSI Titans. Tam sobie gramy w Assassin's Creed Mirage. Dzisiaj jest premiera. Zobaczymy, jak ta gierka wygląda, ocenimy i cóż, dajcie znać, jak wam się to podoba i widzimy się w następnym filmie. Do następnego. Pa, pa!